Cześć My Treasure 96. Dobra, więc ja na chwilę odkładam. Ja na chwilę odkładam dziennik sukcesu, więc uff, znikam na chwilę. Nie ma mnie? Jestem. Więc witam. Dajcie mi znać, czy mnie widać i słychać. Więc mamy live na Insta i zaczynamy, odpalamy live na naszym Facebook również. Facebook, YouTube. Witam, witam, witam. Więc będziemy dzisiaj mówić, jak osiągać swoje cele. To jest trzeci webinar, na który Was za chwileczkę zaproszę. Trzeci webinar, jak wydobyć swój potencjał, jak w końcu siebie spełnić, jak wejść na kolejny poziom, jak kreować życie na własnych warunkach. I zrobiłam dla Was, zorganizowałam dla Was trzy webinary, które odbyły się przedwczoraj, wczoraj i dzisiaj jest ten trzeci. I praktyczna mapa. Praktyczna mapa, o której chcę dzisiaj powiedzieć. Mówiliśmy na pierwszym webinarze o tym, jak najpierw ustawić swoją podświadomość. Cześć Beata, witam serdecznie. Napiszcie też, skąd jesteście. Cześć Ewelina na Insta. Na Facebook nie widzę czat akurat w tym momencie, ale za chwilę sobie odpalę ten czat. Zobaczmy, żebym też Was widziała. Okej. Bo może. Ups. Dobra, dobra, lepiej zostawię ten czat, jak jest. Elegancko, więc dajcie mi znać na Face, czy mnie też na Facebook naszym, na naszym fanpage, czy mnie widać i słychać. Bo słuchajcie, są tak naprawdę trzy główne elementy i o tym mówiliśmy. Gdzie jest Twoja podświadomość i Twoje przekonania najpierw? Czyli co Ty myślisz o sobie i swoich możliwościach osiągnięcia sukcesu? Co Ty myślisz o środowisku, w którym się otaczasz? Czy Ty myślisz, że po prostu życie Ci się przytrafia i trafia zawsze na jakichś toksycznych ludzi? Czy Ty myślisz, że coś jest nie tak z Tobą? Czy Ty myślisz, że po prostu Ty masz pecha? Więc musisz sobie zadać najpierw pytanie, co się naprawdę dzieje w swojej podświadomości. Więc witam na trzecim naszym webinarze. Tych z Was, którzy dołączają się do naszego webinaru, napiszcie, skąd jesteście. Więc miasto, czyli świata. Wiem, że niektórzy do nas nadawali wczoraj z Meksyku. Także na plaży między palmami się opalacie, więc jest super. Hej Vox, pozdrawiam Bremen, Beata, witam. Okej. Good evening, Monika. Więc dajcie znać, czy widać i słychać, czy wszystko jest w porządku. Tutaj na czat też napiszcie do mnie. Hej Aleksandra. Okej, więc Wy widzicie mój ekran, tak? Widać wszystko? Michał, napisz mi, czy na webinarze ludzie widzą mnie.
Ekran i wszystko jest w porządku. Tak? Aleksandra Portugalia, hello! Super. Ok, więc dla przypomnienia mówiliśmy na pierwszym webinarze, czyli przedwczoraj, jak pozbyłam się mentalnych blokad i rozpoczęłam nowy rozdział bez frustracji i utraty motywacji. Dlaczego jest to ważne? Kiedy zaczynasz nowy biznes, dajmy na to, zaczynasz nowy biznes online, albo rozpoczynasz nowy związek, więc to dotyczy się wszystkich sfer życia i masz nierozwiązane sprawy z przeszłości, to uwierz mi, że przynosisz ten cały bagaż ze sobą z przeszłości. I bum, wyrzucasz ten worek tych nierozwiązanych rzeczy z przeszłości, które masz, tych nierozwiązanych negatywnych emocji, tego całego bagna, które się gdzieś tam wydarzyło, wnosisz do nowego związku. Jak ja to mówię, zmienia się twarz i zmienia się imię tej osoby, ale związek jest ten sam. I tak samo w biznesie. Możesz zmienić biznes, możesz zmienić nawet firmę, możesz otworzyć nową branżę i co z tego? Jak wkładasz tam to same stare myślenie, czyli ten sam mindset. Jak Einstein mówi, ja to bardzo lubię powtarzać jego słynny cytat. Głupotą jest robienie tego samego, a spodziewanie się innych rezultatów. No innych rezultatów po prostu nie będzie. Zgadza się? Dajcie mi znać na czat, czy się zgadza. <clears throat> Hubert, technicznie super. Dzięki, Hubert. Dlatego mówiliśmy o tym na pierwszym naszym spotkaniu. Dla tych z Was, którzy się zastanawiacie, o jakim spotkaniu ja mówię, webinar, dołącz naszego webinar, masz link w opisie. Link masz w opisie, na nasz webinar jest wrzucony w nasz Facebook i YouTube, ale wy nie macie na Instagram. To wiecie, gdzie możecie znaleźć link do webinaru, na który Was za chwileczkę zaproszę? Na naszym fanpage Sukces z Pasją na Facebook. Także wejdź na fanpage za chwilę, jeszcze nie. I tam będziesz mogła wejść na klik, link, a jeśli ktoś z Was może być taki dobry, to wejdź na nasz fanpage, skopiujcie ten link i wrzućcie tutaj w czat. Ok, bo za chwilę Was tam zabiorę. I wczoraj mówiliśmy, to był drugi webinar, sekretny element uzyskania klarowności. Mówiłam o tym sekretnym elemencie, który pozwoli mi odbudować innymi słowy wszystkie sfery mojego życia, które kiedyś zrujnowałam. W pogoni za czym? Za sukcesem, za pieniędzmi, za sukcesem finansowo-biznesowym. Kiedy w Londynie pędziłam za tą zieleńszą trawą, jak to się mówi. Więc ten sekretny element, o którym wczoraj mówiłam, pomógł mi odzyskać totalną klarowność i zbudować równowagę w każdej sferze życia. I dla mnie sukces jest tylko wtedy, kiedy on jest w każdej sferze życia. Inaczej <laughs> cały czas mówimy o wypalaniu się.
Zgadza się? Dajcie mi znać, czy ten temat Was interesuje. I dzisiaj będę mówić o praktyce. Najpierw ustawiamy mindset, podświadomość, to jest 85% naszych rezultatów. Później musimy być klarowni, czego my chcemy. I wczoraj robiliśmy cele. Jak nie byłeś wczoraj na webinarze, kto z Was był wczoraj na webinarze, dajcie znać, bo tam zrobiłam z Wami, na pierwszym webinarze zrobiłam z Wami niesamowity proces programowania podświadomości. Wczoraj zrobiłam inny proces wstawiania konkretnego celu do Twojej podświadomości. Więc jeśli nie byliście, koniecznie się zarejestrujcie na ten webinar, żeby dostać nagranie wczorajsze. A dzisiaj będę rozdawać prezenty również, ponieważ dla każdego z Was to zostanie do końca naszego webinaru. Dostaniecie ten oto prezent. Będzie to moje narzędzie wysokiej produktywności. Jak być produktywną, a nie zajętą. Więc dla każdego z Was to zostanie do końca webinaru. Dostaniecie właśnie to narzędzie. I o tym za chwilę będę mówić. Renata, byłam. Ok, super. Aleksandra, ja byłam. Timeline petarda. Dokładnie tak. Super, więc dzisiaj podziałamy również i podzielę się z Wami prostą. Ja lubię prostotę, naprawdę lubię prostotę. Jesteśmy za bardzo zajęci. Hej Magda, jesteśmy za bardzo zajęci, żeby mieć jakieś skomplikowane techniki, więc dam Wam prostą moją strategię osiągania celów. Dosłownie rozpoczynasz i kończysz. Napiszcie na Insta, kto z Was i na Facebook, kto z Was chciałby nie tylko zaczynać świetne pomysły, ale również je kończyć. Jeśli tak, to napisz chcę, Ty napisz również chcę, ponieważ to narzędzie pozwoli Ci to osiągać. Więc o tym będziemy mówić za moment. I teraz wyłączę nasz live i tutaj na Insta, super Was widzieć, i na Facebook, nasz fanpage Sukces z Pasją. W ogóle się niesamowicie cieszę, mamy 84 tysiące fanów już na naszym Facebook Sukces z Pasją, także dziękuję, że jesteś w naszej społeczności. I zapraszam Was na webinar tutaj, ponieważ rozpoczynamy oficjalnie już webinar tylko dla ludzi, którzy nacisnęli na link i się zarejestrowali. Także link masz w opisie na Facebook. Ludzie z Instagram macie link w opisie na Facebook, więc zapraszam. Więc dzięki, dzięki za dziś.